Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na tarotowym czytaniu. A teraz zadanie dla Ciebie jest takie, żebyś wybrał, żebyś wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie mam, a ja za moment położę dla Ciebie taki układ i sprawdzę, na co warto zwrócić uwagę, co takiego wydarzy się ważnego, istotnego w Twoim życiu. Wybierz talię dla siebie. To może być pierwsza talia, to może być druga talia. Która jest Twoja? Napisz proszę w komentarzu. Chwilę poczekam. Która talia jest Twoja? Pierwsza? Czy może ta druga? Jeśli wybrałaś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to już w tym momencie robię dla Ciebie takie czytanie, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Karty dla Ciebie. Przede wszystkim karty mówią tak, że w najbliższym czasie możesz mieć jakieś chwilowe problemy, jakieś awarie finansowe. Te karty mówią, że byś zwrócił, żebyś zwróciła nieco większą uwagę właśnie jeśli chodzi o sprawy finansowe. Może być taka sytuacja, że ktoś coś Ci obieca, tego nie spełni, że ktoś może tutaj właśnie ci coś zaproponować, a to nie będzie dla ciebie opłacalne. No generalnie chodzi o to, żebyś w najbliższym czasie był nieco bardziej ostrożny, była nieco bardziej ostrożna. Mogą być chwilowe przerwy w finansach, czyli na przykład może być taka sytuacja, że ktoś ma ci oddać pieniądze, a nie odda, prawda? Tego typu sytuacje mogą ci się e, przytrafiać. E, karty mówią o tym, że w najbliższym czasie też nie ma co liczyć na takie pieniądze, które są e, związane ze szczęściem, na zasadzie jakiejś wygranej. Tutaj bardziej karty mówią o tym, żebyś się skupił i sku, skupił, skupiła, skoncentrował, skoncentrowała na zarabianiu, a nie na wydawaniu pieniędzy. E, też karty mówią o tym, że właśnie są jakieś takie ograniczenia, jakieś takie e, blokady, hamulce. Napisz proszę w komentarzu, czy tak rzeczywiście jest, że masz jakiś taki zastój, albo może na przykład twoja energia finansowa jest za, za, zatrzymana. Może warto byłoby zrobić jakiś rytuał magiczny właśnie, żeby ruszyć energię finansową w swoim życiu. Daj proszę znać w komentarzu, czy chciałbyś, czy chciałabyś, żebym nagrał taki film, jak zrobić rytuał magiczny właśnie przyciągający e, pieniądze, przyci- przyciągający dobrą energię finansową. Jeśli potrzebujesz takiego rytuału, e, to daj proszę znać w komentarzu. Jak tych komentarzy będzie naprawdę dużo i będę wiedział, że tego potrzebujecie, no to zrobię taki film, nagram taki film. Jeśli tych komentarzy będzie mało, to zapraszam do y, kontaktu indywidualnego. Wtedy y, będziemy pracować już indywidualnie. Y, no to będzie zależało tylko i wyłącznie y, od Was. Także tak tutaj karty y, radzą, żebyś na to właśnie zwrócił, żebyś na to właśnie zwróciła uwagę. Przede wszystkim na pieniądze. Nie pożyczaj pieniędzy innym osobom, bo będziesz miał bardzo duże kłopoty w egzekwowaniu, w odzyskaniu właśnie y, takich finansów. Te karty się dla Ciebie ułożyły. Teraz jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, no to również w tym momencie e, robię dla Ciebie takie czytanie. Na co warto zwrócić uwa- uwagę w najbliższym czasie? Karty dla Ciebie.
Przede wszystkim tarot mówi tak, że w najbliższym czasie będziesz albo gdzieś w drodze, albo będziesz podróżował, albo będziesz podróżowała i generalnie karty mówią tak, że z jakąś taką przychylnością będzie na ciebie spoglądała jakaś kobieta z twojego najbliższego otoczenia. Tak karty mówią, że możesz liczyć na to, że właśnie jakaś kobieta będzie albo z tobą współpracowała, albo będzie ci w czymś pomagała. No pod tym względem naprawdę masz bardzo dobre karty. Również tarot mówi o tym, że idzie do ciebie jakaś taka niespodzianka, jakaś taka miła sytuacja i ona będzie prowokowana przez kobietę. W ogóle generalnie karty mówią, że z kobietami w najbliższym czasie będziesz dobrze się dogadywał, dobrze się będziesz dogadywała. Tu mogą być jakieś fajne przyjaźni, tu mogą być jakieś tematy o charakterze biznesowym podejmowane przez ciebie. No generalnie jakieś takie fajne, fajne y, tematy dla, dla ciebie z kobietami. Tarot również mówi o tym, że to jest dobry czas na to, żeby również oczyścić jakąś relację z mężczyzną, z chłopakiem. Yy, I tu generalnie karty mówią o tym, że masz właśnie ku temu dobry czas, żeby poodcinać się albo od jakiegoś toksycznego związku, albo od jakiejś toksycznej znajomości. To też może być przecież kolega, to też może być na przykład twój brat, to też może być właśnie jakiś kumpel, ale ktoś, kto ciebie trochę w dół tutaj sprowadza, więc na to też warto jest zwrócić uwagę w tym najbliższym czasie. No i kończąc ten układ, e, zakończyła się, e, za, ten układ zakończył się dla ciebie tarotową kartą gwiazdy, a więc taką kartą, która będzie mówiła o tym, że w twoim kierunku idzie poprawa. To jest trochę tak, że e, po trudnym czasie będziesz doświadczał, że będziesz doświadczała jakichś cudów życia. Tak się karty dla ciebie pięknie ułożyły. Pięknie wam dziękuję za to czytanie. No mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym tarotowym czytaniu, a za dziś pięknie dziękuję. Wspaniałego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.